Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Siewiersk 13 i tym razem będziemy jechali bitwę z jednym punktem w centralnym miejscu mapy, a ja mam tutaj do zrobienia zadanie dzienne, strzelanie do niszczycieli i swoim zwyczajem będę jechał dookoła. Jak widać na minimapie drużyna jedzie w stronę punktu, przy mnie jest tylko mój plutonowy, a ja sobie strzelam do ławek. Od czego bitwę trzeba zacząć. Jeszcze się brzuska załapała. Na początku będzie dużo jechania bez żadnych strzałów, bez przeciwników. Tutaj za tym budynkiem mogą już się zacząć podświetlać. No ale że gramy na jeden punkt, wcale nie jest pewne, że ktoś tutaj będzie chciał przyjechać. Plutonowy wyskoczył do przodu, będzie łapał podświetlenia. Jestem w miarę bezpieczny dzięki niemu. Wiem, co się dzieje przede mną. Na razie nie widać zbyt wielu przeciwników, są tylko, były dwa podświetlenia przy kapie, no a tutaj cały czas nikogo od przeciwników nie ma. No to jadę sobie na miejscówkę. Będę chciał wyłapać czerwonych wyjeżdżających z respa. Im więcej uda się ich rozwalić, tym łatwiej będzie naszym przy punkcie, żeby tam powalczyć. Mniej ich dojedzie, tym łatwiej będzie przejąć punkt. Dość daleko wyjechałem, dopiero teraz mam tutaj podświetlenie na panterze. Moja osłona przed przeciwnikami tutaj jest taka raczej słaba, dlatego się stąd ewakuuję. Przez te garaże można strzelać, no ale nic więcej nie chcę od respa wyjechać, więc będę próbował od tyłu wyłapać przeciwników. Mam przed sobą dwa niszczyciele, to jest akurat dla mojego zadania dobrze. Mój plutonowy został przy respie.
No już powinny być przestrzały tutaj między domkami do nich. Coś tam się podświetliło, niestety zasłaniają mi te budki między blokami. Nic się tu raczej nie uda wyłapać. Jest jakiś delikatny przestrzał, no ale tutaj trafić to naprawdę będzie duża sztuka. No tak jak mówiłem, nie da się nic sensownego zrobić, a mój plutonowy ma przy sobie trzech przeciwników. Wracam, żeby go jakoś wesprzeć. M18 pierwszy rozwalony czołg, no niestety plutonowy tego nie przetrwał. Trochę za późno do niego dojechałem. Za późno zorientowałem się, co się święci na moich plecach. On to przepłacił utratą czołgu. No niestety jeszcze jeden tutaj stoi. Teraz zniknął z minimapy. O, jest Tygrys H1. Pokazał bok. A ja wracam na swoje miejsce. Tym razem mam no cały czas tutaj jest ten drobny, drobny przestrzał. Nic tam nie chce wejść, a po lewej stronie jest niszczyciel. No uparcie będę chciał się tutaj zmieścić między tymi domkami, ale nic cały czas z tego nie wychodzi. Zostawiam te pojazdy, niech się plutonowi, drużynowi zajmą nimi. No i wyjechał M24, M4A3. No, cały czas tam się dzieje coś niedobrego na punkcie, nie możemy go przejąć. Jest T34, te podświetlenie takie. Niby coś tam jest, niby nie ma, nie wiadomo jak tutaj strzelić. Gdyby nie to, że po lewej mam następnych przeciwników, to bym pojechał w stronę kapa, tam żeby naszych wesprzeć, od tyłu zajechać czerwonych.
W tym miejscu w tej chwili jestem w miarę bezpieczny, ale zaczyna się robić nieciekawie, bo od strony respa zaczynają mnie objeżdżać przeciwnicy. No a tutaj jest pancer czwórka, łatwy frag. Wydawało mi się, że będę miał teraz łatwo, żeby dojechać w stronę punktu, tak jak chciałem to wcześniej zrobić. Czerwoni zaczęli kapa przejmować. Jest trochę naszych na punkcie, a ja będę miał tutaj po lewej stronie jednego z przeciwników M4A1. No i teraz chyba w końcu nasi będą walczyć o kapa. Rozwalony QF337 RAM. To jest bardzo miękki przeciwnik, rzadko się spotyka w bitwie. Jeśli dobrze pamiętam, to jest premka. No tu nie ma żadnego przestrzału, żadnego przeciwnika, dlatego sobie podjadę całkiem blisko. No a tutaj aż za wielu wyszły podświetlenia. Jeden z przeciwników rozwalony. Dalej nie będę wyjeżdżał, poczekam na nich. Niech się pokażą. Próbuję zrobić side scrapa jakiegokolwiek, wyłapać kąty. Dostał tygrys. Ja jestem niestety na przeładowaniu, a wyjeżdża właśnie SU-152. I szczęśliwy strzał w dolną płytę. Udało się SU rozwalić. Jest tutaj jeszcze Comet chyba? Nie, Iron Duke. Też rozwalony. Odebrałem strzała od M4. Przeładowałem, M4 rozwalona. Następny niszczyciel. Jeszcze jeden frag zrobiony. Ja mam w tej chwili 14 bombowców do użycia. I warto by było jeszcze jeden frag zrobić. Mam po lewej stronie pierwszego chętnego, no niestety w tym momencie zginął. No i teraz co? Wszyscy czerwoni zniknęli z mapy. Ja wjeżdżam w okolice respa, już mam podświetlenie. Teraz już wszyscy będą wiedzieli, gdzie jestem. No ale kusi mnie ten ostatni potrzebny frag, żeby zrobić. Ryzykuję. Mam nadzieję, że dadzą mi coś gejdziny jeszcze do użycia. No i tutaj wyjeżdża KW1, strzał nieudany, odbijam jego pocisk. No i teraz już zrobiony ostatni potrzebny frag. Mam do użycia bombę atomową. Jak na złość przeciwnik wszedł w samolot, zajął mi kolejkę, bitwy jest coraz mniej. Przede mną na respie jest jeszcze pelotka M42. No to akurat nie jest w mojej sytuacji teraz dobry przeciwnik, dlatego że ta pelotka bardzo skutecznie niszczy tygrysy. Nie pytajcie mnie, dlaczego gajdziny tak zrobiły, no ale doczekałem na swoją kolej na wylot. Kontroluję, co tutaj robi ten przeciwnik. Jeszcze tylko chwila i lecę. Zostało na mapie jeszcze kilku czerwonych, jest jeszcze troszeczkę na pasku bitwy. No teraz już praktycznie nie ma, ale dolecę nad pole bitwy i poleci bombka. Na koniec będą fajerwerki. No właśnie, udało się zrobić w bitwie kilka fragów na niszczycielach do zadania jak najbardziej potrzebne. No i na koniec już tylko grzybek i to wszystko. Dla chętnych zostawiam jeszcze statystyki. Cześć!